Cześć, z tej strony Emilia. Opowiem Wam to podcast o małych zachwyceniach codziennością. Materia życia oglądana przez soczewkę wrażliwości. Zapraszam Was do wspólnego tropienia piękna tam, gdzie inni przechodzą obojętnie. Cześć. Dzisiaj opowiem Wam o tym, dlaczego wybrałam podcast jako formę komunikacji ze światem zewnętrznym. Ale zanim do tego dojdziemy, to będziemy musieli znowu cofnąć się do czasów dzieciństwa, bo tam wszystko ma swoje korzenie. Może zacznijmy też od słowa, bo ono było w moim życiu bardzo ważne od zawsze właściwie i od niego wszystko się zaczęło. Na początku było słowo. Moi rodzice, a raczej moja mama, bo mój tata też próbował, ale moja mama zawsze czytała mi wieczorem książki. To była literatura dziecięca, a to były różnego rodzaju baśnie i to było dla mnie bardzo ważne. To był wielki stymulator mojej dziecięcej wyobraźni. Dlaczego tylko moja mama czytała mi bajki? A to dlatego, że mój tato, no tak jak był dobry w gotowaniu, tak kompletnie nie potrafił czytać, ale czytać w taki sposób, który był w stanie zaangażować mnie jako dziecko emocjonalnie w historię, jakie czytał. Moja mama była w tym wszystkim po prostu fenomenalna. Ona miała jakieś naturalne zdolności aktorskie, mimo że wcale nie jest jakąś ekstrawertyczną osobą, ale w momencie, kiedy zaczynała mi czytać bajkę na dobranoc, to potrafiła się wcielać w różne postaci, zmieniać ton głosu i robiła to szalenie dynamicznie i potrafiła tak dawkować napięcie podczas tego czytania, podczas gdy mój tato po prostu czytał takim monotonnym <laughs> głosem, który mnie usypiał i sprawiał, że ja nawet nie potrafiłam jako dziecko skupić się na tej treści. No, bez tego takiego emocjonalnego stymulowania mnie nie szło w ogóle przywiązać mojej uwagi do tego czytanego tekstu. No i to jeżeli chodzi o słowo i moich rodziców, a w ogóle to literatura, a raczej moje zarażenie się nią, to zasługa mojego dziadka, bo on całe życie czytał masę książek i ja pamiętam, że właśnie będąc dzieckiem, które spędzało też dużo czasu ze swoimi dziadkami, obserwowałam go podczas czytania i byłam tym niezwykle zafascynowana. Zawsze pytałam się, jak widziałam dziadka z książką, to się pytałam, co robisz?
A dziadek tak uśmiechał się filuternie pod nosem i mówił mi, czytam książkę i koniec. I nie opowiadał mi niczego, ani nie mówił nic na temat treści. A teraz już chyba wiem dlaczego, ponieważ to były najczęściej książki wojenne, więc ciężko jest to powiedzieć coś takiego 4-5-letniemu dziecku. A poza tym to jest jeszcze jeden aspekt, dlaczego mój dziadek częstował mnie taką lakoniczną odpowiedzią. Otóż mój dziadek nigdy nie był osobą wylewną, w przeciwieństwie do mojej babci, która mówiła bardzo, bardzo, bardzo dużo i w której kłębiła się masa emocji i która była niezwykle szczera, wręcz nadszczera. Mój dziadek był przy niej niezwykle zamkniętą w sobie osobą, a znaczy w kontraście do niej. I jeżeli miałby być postacią w jakiejś sztuce teatralnej, to kwestie jego bohatera wypowiedzianego przez cały spektakl mogłyby się spokojnie zmieścić na połowie jednej kartki. Taki był mój dziadek. Mało słów, ale mało słów wypowiedzianych w eterze, w powietrze, ale do tego mój dziadek prowadził bardzo bujne życie na papierze. Pisał artykuły do gazety lokalnej, ale też prowadził bogatą korespondencję, głównie z osobami pochodzenia niemieckiego. I to byli ludzie, których on poznał, będąc na robotach przymusowych podczas wojny. I to ciekawe, bo normalnie ludzie zazwyczaj chcą się odcinać od takich doświadczeń, a całe szczęście mój dziadek nie miał żadnych traumatycznych wspomnień związanych z tym okresem w swoim życiu. Oczywiście, że nie były to czasy różowe, bo to była wojna, nie oszukujmy się, ale trafił jakoś tak szczęśliwie do dosyć sympatycznej rodziny, która ani się nad nim w żaden sposób nie znęcała i traktowała go całkiem dobrze, mimo że wcale nie musiała. I mój dziadek, kiedy już wrócił do Polski i osiedlił się tutaj, to postanowił tych ludzi odszukać i nawiązać z nimi kontakt i prowadził potem z nimi przez lata korespondencję. Tych listów mam troszkę jeszcze do tej pory. I ten mój dziadek, ja go po prostu zawsze obserwowałam albo jak czytał, albo jak pisał na maszynie. I to były właśnie albo te artykuły do gazety, albo listy. I byłam tym wszystkim szalenie zafascynowana, bo ja właściwie, no te książki to były, które czytał mój dziadek, to były książki bez obrazków. Dla dzieci to po prostu horror, bo tam nie było nic, tam były po prostu kartki zadrukowane jakimiś dziwacznymi znaczkami, których znaczenia ja w ogóle nie rozumiałam.
I to była dla mnie wielka tajemnica i przez ten fakt, że to była wielka tajemnica, ja bardzo chciałam ją poznać. A czasami pamiętam właśnie też, jak obserwowałam mojego dziadka, gdy pisał na maszynie, a to potem, gdy już go nie było, siadałam przy jego biurku, brałam kartkę i próbowałam sama coś tam bezskutecznie napisać. No, nie umiałam ani czytać, ani pisać, więc nic dziwnego. <laughs> Więc albo pisałam jakieś krzywe szlaczki udające litery, albo wybijałam jakieś chaotyczne literki na jakieś ciągi liter na maszynie do pisania, a z czego mój dziadek miał oczywiście niezły ubaw. No i ja oczywiście bardzo marzyłam o tym, żeby się nauczyć i pisać, i czytać. Niestety nie przyszło mi to z taką łatwością, jak można byłoby się tego spodziewać. Ale jak już się nauczyłam, to nie mogłam przestać. Nie mogłam przestać. Potem odkryłam, że nie muszę czytać tylko samych lektur szkolnych, że mogę korzystać z biblioteki szkolnej i wypożyczać to, co mi się żywnie podoba. Potem przyszło jeszcze odkrycie w naszej lokalnej już bibliotece działu dla dorosłych. No i wtedy okazało się, że nie istnieją tylko bajki dla dzieci, ale też taka dorosła literatura. No oczywiście myślę, że to odkrycie zostało przeze mnie dokonane zbyt wcześnie. No, nikt tam za bardzo nie patrzył, czy powinnam przeczytać taką czy inną książkę, czy już mogę, czy się nadaje pod jakimś takim względem intelektualnym i poznawczym. A także no, czasami niektóre z tych książek poczyniły pewnego rodzaju spustoszenie w moim dziecięcym umyśle, no ale jakoś żyję, <laughs> wylizałam się. Niemniej jednak literatura była dla mnie zawsze bardzo ważna, a raczej słowa i to, że można życie i rzeczywistość tymi słowami opowiedzieć. Wróćmy do dźwięków, no bo w sumie przecież mam wam opowiedzieć, dlaczego wybrałam podcast. Ja jestem w ogóle dzieckiem muzykalnych ludzi. Moi rodzice poznali się na chórze kościelnym. Śpiewali oboje. Moja mama śpiewała w sopranach, a mój tato w basach. I potem, kiedy już się pobrali, no to w dalszym ciągu kontynuowali to swoje zainteresowanie i śpiewali w chórze kościelnym i zabierali mnie tam, więc ja od tak naprawdę pierwszych lat swojego życia, ja i moja wrażliwość były kształtowane przez rzeczywistość dźwięku też i muzyki.
I w ogóle pamiętam, że to jest też ciekawe, bo ja tak słuchałam tych moich rodziców i innych ludzi śpiewających i okazuje się, że ja już od wczesnych lat mojego dzieciństwa miałam jakieś swoje określone preferencje, którymi nikt mnie nie zarażał. Pamiętam, że właśnie siedziałam tam na ławeczce, słuchałam, bo byłam często właśnie przy mojej mamie, więc przy sopranach, i słuchałam tego śpiewu i pamiętam, że się modliłam: Panie Boziu, żebym ja tylko nie miała sopranu. Tak bardzo chciałabym śpiewać altem. <laughs> I do dziś pamiętam te swoje myśli. Nie wiem, skąd się wzięło to upodobanie do niskich głosów bardziej niż do wysokich, ale potem pamiętam, że zawsze kiedy kogoś poznawałam, to największe wrażenie robiły na mnie właśnie takie głosy niskie, takie ciepłe, nazywałam je kiedyś zamszowymi, a gdzieś w jakiejś literaturze też usłyszałam, że coś w stylu, że ktoś nazwał taki głos na przykład głosem koniakowym, cokolwiek to znaczy, nieważne. No i te dźwięki gdzieś się zawsze przeplatały. Do tego w moim domu, jak chyba w większości polskich domów w latach 90. był magnetofon. Magnetofon z funkcją nagrywania też często. To był taki stary magnetofon, taki czarny, prostokątny, płaski. Nasz nazywał się Grundig i jeżeli ktoś przeżył dzieciństwo w tamtych czasach, to na pewno go kojarzy. I no, któregoś dnia ja oczywiście odkryłam, że można się nagrać na kasetę. No i to było wielkie objawienie. Pamiętam, że z moim młodszym bratem czasami bawiliśmy się w nagrywanie jakichś takich udawanych audycji radiowych. I to była olbrzymia frajda. A kiedyś jeszcze pamiętam, że znalazłam jakieś jedno ze swoich nagrań i byłam w ogóle pod wrażeniem, że taka gówniara tak szczegółowo opisuje cały swój pokój. No to było w ogóle bardzo urocze. Te audycje oczywiście wiadomo, nie były jakieś super ciekawe, bo dzieci nie mają zbyt bujnego życia, więc nie mają też z czego polepić tej rzeczywistości dźwięków. W każdym razie tak, to nagrywanie było bardzo, bardzo już dawno w moim życiu. Jak możecie się domyślić, z dźwiękiem i ze słowem jest ściśle związane radio. I ono też kiedyś zajmowało sporą część w moim życiu. Teraz właściwie to w ogóle nie słucham radia, a tak samo jak nie mam w domu telewizora i za bardzo też nie czytam gazet, ale kiedyś radio było ważne i jako taka 15-letnia podfruwajka pamiętam, że bardzo lubiłam słuchać nocnych audycji radiowych.
A też ze względu oczywiście na muzykę, jaka wtedy była tam puszczana, bo kiedyś jeszcze nie mieliśmy w latach 90. takiego dostępu nieograniczonego do muzyki, jak teraz mają młodzi ludzie, więc ani nie było takiej możliwości, żeby sobie na przykład YouTube'a odpalić, albo Spotify, albo jakikolwiek inny serwis internetowy, w którym można by było słuchać muzyki, jakiej nam się żywnie podoba. Wtedy były od tego nocne audycje radiowe i właśnie prowadzący zazwyczaj zapoznawali swojego słuchacza z jakimiś albo nowymi albumami, albo jakieś prezentowali bardzo, bardzo stare pozycje. No i ja bardzo lubiłam w ogóle tą atmosferę, jaką potrafi stworzyć radio, bo w dzień radio wygląda zupełnie i brzmi inaczej. A to jest takie radio pełne, takie poszatkowane, pocięte cogodzinnymi serwisami informacyjnymi, takimi z bieżączką, która się dzieje na świecie. I nie wiem, tam są wiadomo jakieś audycje polityczne albo ekonomiczne, a dziegieć, mydło i powidło. Ma być ogólnie dosyć energetycznie, a w nocy robi się bardziej taka artystyczna atmosfera i w ogóle uważam, że wielu, wielu radiowców to są prawdziwi artyści, bo oni potrafią po prostu stworzyć niesamowitą atmosferę i swoim głosem, słowami i muzyką, którą jest poprzetykana taka audycja, potrafią tworzyć świat, po prostu potrafią tworzyć świat. Jest to takie miejsce odskoczni, w którym można przez chwilę poprzebywać. I ja bardzo lubiłam takie nocne audycje. Czasami też pamiętam właśnie, że jak byliśmy w podróży, to też się czasami włączało takie radio i wtedy czułam, jakbym przeszła do jakiegoś innego świata. No i ten świat, ta rzeczywistość słowno-dźwiękowa, <laughs> może to śmiesznie brzmi, nieważne, ale no nie wiem, jak wam o tym opowiedzieć, a sprawiała, że no ja zawsze jakoś tak ceniłam ten ludzki głos. Zdawałam sobie sprawę z tego, że on ma jakąś taką przedziwną moc kojenia, uspokajania, że może być nośnikiem wielu ważnych informacji, że może poruszyć, że może uspokoić, bo no wiadomo, że normalnie to w takim zwyczajnym życiu to nikt się tak bardzo nie skupia jak ci ludzie, którzy tam pracują swoim głosem gdzieś w tej ciemności, mówiąc do mikrofonu i starając się bardzo precyzyjnie opisywać niektóre zjawiska, jakim towarzyszy życie. Na co dzień nasz język jest bardzo niechlujny, nikt nie dba o to, żeby mówić pięknie i żeby ten głos brzmiał ładnie, więc my czegoś takiego na co dzień nigdy nie doświadczamy. I no, to było zawsze dla mnie bardzo ważne. I jeszcze potem trafiłam do świata ASMR już jako dorosła osoba. Wprowadził mnie do niego pewien sympatyczny małolat, którego z tego miejsca pozdrawiam. I to jest dziwaczna rzeczywistość. Ogólnie ASMR jest takim zjawiskiem jakiegoś takiego mrowienia, rozluźnienia, które jest spowodowane słuchaniem jakichś tam pewnych odgłosów albo właśnie ludzkiego głosu. I też często na przykład oglądaniem jakichś powolnie wykonywanych czynności. Ja ogólnie ASMR konsumuję przez uszy, nie przez oczy. Nie oglądam filmów. Zazwyczaj robię to wszystko jeszcze w pozycji poziomej, z zamkniętymi oczami, więc absolutnie nie oglądam filmów, tylko zawsze słucham. I nie lubię w ogóle takich filmów, w których są na przykład same, znaczy takich nagrań, w których są same odgłosy i zdałam sobie sprawę, że mnie najbardziej relaksuje głos drugiego człowieka. Głos spokojny, głos kojący. Tak naprawdę to jest wcale nie tak dużo momentów w naszym życiu, kiedy możemy takiego rodzaju głosu doświadczyć. Bo nasi najbliżsi też często nie mają dla nas zbyt wiele cierpliwości, więc ten głos jest często pełen zdenerwowania, nierzadko podniesiony. W zależności oczywiście od tego, z jakiego temperamentu osobami przychodzi nam obcować na co dzień, ale też i obcy ludzie wcale do nas nie przemawiają głosem jedwabnym. I chyba że to są, nie wiem, jacyś terapeuci. W każdym razie tak naprawdę to albo właśnie radio, albo właśnie takie ASMR, albo właśnie podcasty są miejscem, kiedy głos ludzki może nas pogłaskać w nasze czułe miejsca, w naszym sercu. I ja po prostu któregoś dnia poczułam, że to jest chyba coś dla mnie, że właśnie słuchałam nagrań ASMR.
używając ich właśnie w celach relaksacyjnych i wiedziałam też już, że istnieją podcasty od jakiegoś czasu, ale też nie lubię takiej agresywnej formy, kiedy ktoś rozmawia o różnych tematach takim mocno podnieconym, podniesionym głosem, niezwykle dynamicznym głosem takiego sportowego speakera. Nie cierpię <laughs> tej formy przekazu. Więc pomyślałam, żeby te dwie formy jakoś ze sobą spleść, czyli z jednej strony spokój, a z drugiej strony też skupić się jakoś trochę na formie i móc opowiedzieć o rzeczach, które są, powiedzmy, że neutralne, które nikogo w żaden sposób nie rozdrażniają, a nie są kontrowersyjne, bo poczułam się w jakiś sposób może zobligowana do tego, żeby odwdzięczyć się tym, którzy mnie kiedyś swoim głosem ukoili i pozwolili oderwać się od jakichś problemów, trudnych spraw, trudnych emocji. I teraz ja postanowiłam stanąć po drugiej stronie i mam nadzieję, że spędzicie ze mną trochę miłych chwil w bezpiecznej, miłej przestrzeni. Dziękuję, że chcieliście przez chwilę towarzyszyć mi w moim małym świecie dźwięków. Zostawcie po sobie ślad w postaci łapki lub komentarza. Wszelkie wskazówki i pomysły są mile widziane. Chcę, żebyśmy razem tworzyli to miejsce. Jeśli macie ochotę spotkać się ze mną następnym razem, kliknijcie dzwoneczek. On da Wam znać o nowych materiałach. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.